Hej wszystkim, to ja CHANELLY, a to już jest kolejny filmik z serii Zagrajmy Star Planet z CHANELLY. Dzisiaj pokażę Wam pewien cheat na dziesięć tysięcy Starcoinsów. E, jak to zrobić, jak wszystko zainstalować e, i powiem Wam najważniejsze informacje dotyczące właśnie tego cheatu. A więc dobra, najpierw zaloguję się na swoje konto, odbiorę te tam bonusy, znaczy nie bonusy, tylko te koła i tak dalej. E, I, i Wam pokażę, jak to zrobić, pokażę Wam, że to naprawdę działa i pokażę Wam jeszcze jakby taki jeden sposób, który dużo jakby na YouTubie jest takich rzeczy, które nie działa. E, I pokażę Wam mój, ten co ja znalazłam. E, no oczywiście gdzie na angielskim kanale jakimś, YouTubie i tak dalej. E, więc bardzo fajne rzeczy w ogóle są na angielskich kanałach, różnych rzeczy. Na przykład na polskim kanale tego, co teraz pokażę, jeszcze nie widziałam. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Niestety to jest takie oszustwo, no ale dobra. Eee, dobra. Mm, tutaj sobie odbiorę, tylko ktoś mnie zaprosił. Dobra, i teraz odbiorę sobie tylko fejmy. Dodamy sobie coś na listę, chyba że już coś mam, chyba mam, bo wczoraj coś tam dodawałam. I wtedy Wam pokażę wszystko. Dobra, jeszcze tylko tutaj. Nie będę pisała, że nagrywam, bo to nie jest to taki typowy odcinek na moim koncie, tylko taki trochę skakany. Ehm, chwilkę, jeszcze tylko tutaj jakiś prezent jest. Aha, no i właśnie zbieram na mega prezenty, więc jeśli, e, jeśli chcecie coś dać, jeśli chcecie być na tym mega prezentach, bo planuję je tak zrobić właśnie, mm, jak będzie tutaj pięćset, bo już się zbliżamy, bardzo się cieszę z tego powodu, bo nagrywałam e, dwa tygodnie temu, to było trzysta, a teraz już jest wow, więc naprawdę fajnie. Mm, dobra, aha, no i właśnie tutaj mamy te prezenty, więc jak chcecie, to dawajcie. E, mam już ich około sto prezentów. Dobra, teraz przejdźmy do rzeczy. Ja Wam podam link. Wejdziemy w ten link. Znaczy wy wejdziecie w ten link. E, I ja Wam podam ten link w opisie. Tutaj właśnie wejdziecie w niego. Mm. No, tutaj wejdziemy w ten link. Dobra, wchodzimy w ten link. I tutaj będzie coś takiego jak download. E, wtedy klikacie to download i Wam się pobierze tutaj na dole na pasku. Chyba że macie jakieś inne przeglądarki, to tutaj u góry albo gdzieś tam jeszcze. E, I pobierze Wam się właśnie to i wtedy od razu możecie sobie na przykład wrzucić tutaj na pasek, czy tam na pulpit e, i już będzie gotowe do użycia, nic nie trzeba tam instalować. Jakby od razu po kliknięciu tego i zainstalowaniu na gdzieś na pasku albo tutaj macie już gotowe. A więc dobra. E, Okej, dobra, to teraz kolejnym jakby krokiem jest, pamiętajcie, to jest najważniejsze, co może być z tego filmiku i z tego e, jakby cheata, że nie możecie robić tego na swoim koncie. Nie róbcie tego na swoim koncie pod żadnym pozorem, nie róbcie. Powtarzam, nie róbcie tego na swoim koncie, bo oni to blokują. Em, Oni blokują właśnie to konto, zablokują Was na trzydzieści sześć tysięcy czy ileś tam dni. E, nie na zawsze, ale na trzydzieści sześć tysięcy, czy tam jeszcze lepiej. Więc nie róbcie tego na swoim koncie pod żadnym pozorem. Zróbcie tak, jak teraz ja zrobię. Czyli wchodzimy sobie na Movie Star Planet. Tworzymy sobie jakąś postać. E, tworzymy sobie jakąś postać. Normalnie sobie tworzymy. No, ma, tam już nie wybieram jej. E, jest ładnie, ładnie, tu pięknie, tak, ponętnie. E, dobra, mm, i teraz sobie wpiszemy, nie wiem, napiszmy sobie na przykład, nie wiem, YouTube, e, test, no, zajęty, jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, YouTube test jeden, dwa, trzy, cztery. E, ok, wpiszemy sobie jakieś hasło. Dobra, i akceptujemy. E, w tym czasie, o, dobra, tam, dobra, no okej, tutaj ładnie nam przejdzie wszystko. Mm, dalej, dalej. Dalej, dobra, super, super. Pixie Star, okej. E, I teraz jak właśnie zauważycie, już tutaj jest zero, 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 wszystko jest zero. E, I po tym jak ja użyję tego cheatu, to on doładuje nam dziesięć tysięcy. Niestety nie można diamentów doładowywać. E, i można doładować tylko dziesięć tysięcy, no ale to jest i tak dużo, bo można tych kont tworzyć nieskończoność i tam normalnie można się, że tak powiem, osrać od tych kont. Em, tak, i tu mamy wszystko zero. I teraz wchodzimy, wychodzimy sobie z tego Movie Star Planet. E, i wchodzimy sobie w tego cheata. O, i on wygląda tak. Tutaj wpisujemy, e, e, ten nick nasz, czyli to było, e, YouTube test. Nie musi być dużych liter, tak jak jest w sensie w tym. Tutaj wpisujemy hasło. I tutaj wybieramy mm, P L, bo my jesteśmy, jakby mamy w Movie Star Planet w linku P L, to wpisujemy P L. Jakby na przykład, nie wiem, było ktoś tam grał na niemieckim, czy tam na jakimś innym, to by wpisał co innego. Mm, Znaczy nie wpisał, tylko wybrał. Czyli tutaj wybieramy P L i klikamy login. I tutaj widzicie, jest informacja, czy się zalogowało. Następnie klikamy, e, tutaj na tą, e, na ten przycisk. Mm, Nie będę czytała po angielsku, tam dobra. Em, no, klikamy tutaj i to chodzi o to, że to jakby nam doładuje do szóstego poziomu, czyli to w tym wypadku jest pięć tysięcy fame'ów. Jak widzicie, jest tutaj, że jest hakowane. Klikamy OK i teraz tutaj dwa razy klikamy na to. I tutaj widzicie, się ładuje pasek. Tu nie zmieniamy nic, bo nam wtedy nie załaduje jakby. Ok, jak widzicie, jak klikniemy kolejny raz, to już tutaj nic nie ładuje, więc teraz możemy sobie to wyłączyć. I teraz jak najszybciej wchodzimy na to konto, żeby nie zdążyli zablokować. Wchodzimy sobie na to konto i normalnie pojawią się komunikaty, yy, komunikaty, że zdobyliśmy, yy, taki level i taki.
No i teraz właśnie zalogujemy się. Chwilę, bo będzie głośno, bo jak zdobędzie level. No. Jak widzicie, mamy szósty level, dziesięć tysięcy. I teraz sobie odbierzemy tylko te nagrody szybko. Jeszcze raz Wam przypominam, nie róbcie tego na swoim koncie, naprawdę. Ja Wam pokażę, bo pewnie dość szybko to zablokują. E, kupimy te rzeczy z listy i pokażę Wam, że naprawdę blokują. Więc nie róbcie tego na swoim koncie, zróbcie tak jak ja robię. No i to jest super sposób ogólnie, no, że tak powiem, lepszego nigdy nie widziałam, szukałam bardzo dużo różnych y, haków i tak dalej, e, ale nie widziałam. Jak widzicie, pojawia się coś takiego, czyli tak jakby ta, ten cheat podszywa się pod jakąś aplikację na telefon, coś takiego. Dobra. Wchodzimy sobie teraz na przyjaciół. Tu sobie wpiszemy mnie. Jak widzicie, możemy to robić w nieskończoność. Wejdziemy sobie tutaj. I ma, o, mamy listę, dobra, dużo jest dosyć rzeczy. Kupimy sobie wszystko. O, widzicie? I normalnie daję. Bo teraz wam pokażę zaraz y, jakiś taki jakby takie coś, na którym to nie działa. Jak dużo youtuberów to robi. Y, na YouTube jest dużo filmików właśnie o tym. Mm, dobra. Zaraz wam dam sobie wszystko, żeby było, że jakby te pieniądze naprawdę ich nie są tam. Dobra. Dobra. No i widzicie, e, tu nam ubyło pieniędzy, czyli te pieniądze jakby są fizycznie. Mm, dobra, i teraz wam pokażę, że tutaj to jest. Widzicie? Wszystko jest. Można otworzyć sobie, zobaczyć. I to wszystko naprawdę działa. E, więc jak mi nie wierzycie, to możecie to sami sprawdzić, tylko pamiętajcie, nie róbcie tego na swoim koncie, już wam powtarzam to któryś setny raz. Teraz wam pokażę coś właśnie z jeszcze z tym kontem, odnośnie tutaj Charlesa. To wam pokażę w następnym filmiku, jak e, zrobić sobie, znaczy przesłać, przesłać sobie męskie ciuchy za pomocą właśnie tego Charlesa. Trochę się naoglądałam właśnie tych różnych filmików na angielskich YouTubach i naprawdę to, znaczy to akurat z polskiego YouTube'a, em, e, ale ten cheat to był właśnie z angielskiego. Dobra, ładuję się tutaj pięć sekund i zaraz wam pokażę. Tego tam nie róbcie sobie, bo to jest tak bez sensu i no. Pokażę wam właśnie, że będzie tutaj, nie wiem, zrobię na przykład milion albo dwa miliony pieniędzy, które w istocie nie będą działały. No, halo. Dobra. Eee, no, dalej, dalej, dalej. Potem wszystko wam dokładnie powiem, o co chodzi z tym Charlesem, e, jak będę kręciła właśnie ten odcinek o tych ciuchach męskich. Bo teraz to będzie tego, ja sobie tam coś zrobię, a wy tam... No co jest, no? Że tak powiem, coś się zepsuło. Hmm, dobra, mm, to może wam nie pokażę tego. Może wam pokażę to w następnym odcinku, bo teraz nie będę tu czekała, chcę to szybko zmontować, wrzucić wam i nagrywać kolejny odcinek.
E, dobra, coś nie działa. A więc jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, to Wam zaraz zablokują, czekam aż wam zablokują, może ja Wam trochę pogadam. E, więc, e, no. Więc jak widzieliście, to naprawdę działa. Jest to jeden z nielicznych e, takich właśnie cheatów. E, na polskim YouTubie naprawdę tego nie widziałam, więc myślę, że nie papuguję tutaj po nikim e, i że będę jedną z pierwszych, jak nie pierwszą. E, może ktoś tam to zrobił. No kurczę, no. Co się dzieje? Dobra, nieważne. E, no i tak, i następny odcinek będzie o tych męskich ciuchach. E, potem jeszcze kolejny będzie o zdobywaniu fejmu. Mm, też po części za pomocą tego programu, co Wam przed chwilą pokazałam. Nie Charlesa, tylko tego haka. E, I no, i mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek, że, że to wykorzystacie. Oczywiście wtedy może gra się robić już taka troszkę nudna, bo wszystko możesz sobie kupować, ale to jest takie, no mimo wszystko. Możesz mieć wszystko, że tak powiem, z ciuchów i tak dalej. E, I no i właśnie jakby co, to nie blokują tego konta tego, że sobie daliście prezent z innego. Tak na przyszłość. E, tylko blokują to konto. No i coś w ogóle się zepsuło, bo prezenty się nie otwierają. Dobra. E, więc myślę, że to by było na tyle. Mm, to jak zablokują konto, to Wam pokażę w następnym odcinku. Sobie to wszystko tam odświeżę i Wam wtedy pokażę wszystko. E, no, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie się, że cieszycie się, że Wam pokazałam coś takiego, że będziecie z tego korzystać. Oczywiście nie w nadmiarze, no ale no dobra, ale to jest bardzo fajny sposób. Mm, tak, no i to by było na tyle, więc do następnego filmiku. Dawajcie łapki w górę, e, subskrybujcie, bo już niedługo pięćset subskrypcji, tak się cieszę, że hu, e, pięćset subskrypcji. E, no i to by było na tyle, więc pa pa!